Wpada do rowu. Niechcąco, ale wpadła. Tutaj zawijałem i jakoś to poszło. No, czekamy. Łachimku, kiedy pan przyjedzie z liną? Dobra. Ech, cholera, cholera jasna. Spróbuję jeszcze wyjechać, może wyjadę. Ale co ty, zarąbałem się jak... Header może odczepił. Nie ma szans. Chociaż? Nie, no nie ma szans. Już benzyny prawie nie mam, ty. O kurde, jeszcze głębiej wpadam, lepiej może nie będę ryzykował. O kurde, tak. Dam ci pozwolenie, Łachimku. No, powiem wam, że nie spodziewałem się czegoś takiego. <laughs> Wdupiony, jeszcze głębiej by we wszedł. W sumie ten header to będzie trochę trzymał w razie co. Niech będzie. <laughs> Jak my to wyciągniemy... Ja nie wiem, gdzie my zaczepimy. Jak my zaczepimy tutaj, to może tyłem, nie wiem. Chyba, że za... Chyba właśnie, że... Chyba, że header zdejmę na chwilę na przykład i zaczepimy tam... Dobra, oby wyciągnął. Ja pierdzielę, to tej rzepak już był. No. Tragedia. Te rowy tu to są masakra po prostu. Trzeba będzie to jakoś może wyrównać czy coś. No, bizon siedzi. Będziemy maszynę wyciągać. No ja pierdzielę, ale jak... Ja nie wiem, jak to w ogóle... Wiesz, ja sobie zawracam. I nagle jedno kółko tylko... I próbowałem, wiesz, skontrować to trochę, sobie cofnąć, wjechać. Bo widać, widać, że ja to już próbowałem wjeżdżać w pole, a tu nagle ściągnęło mnie. Kurde, szkoda, bo chciałem szybko te pole zrobić i tyle. Ale no, te rowy to są masakryczne.
Strasznie. Głębokie jak cholera. Trzeba będzie uważać. I może dam tu płotek jakiś, żeby nie wyrąbać się w przyszłości. Dobra, daj znać, czy możesz podczepić tą linę pod, e, pod tą ciężarówkę z dwóch stron, bo musisz e, te dwa chyba zabrać, nie? A najwyżej jak nie będziesz mógł, to spróbuj ją położyć po prostu na siodle i po prostu dojedziesz może z tym, nie wiem. Kurczę, taki rzepaczek. Dobrze, że tam liny są. Ona chyba to jest jedyna lina w ogóle w grze dostępna. Nie ma żadnej. Ja pierdzielę. Szczerze nie wiedziałem, że aż tak wpadnę, no. <clears throat> Ja pierdzielę. Ale jak to wygląda, ty. Dobra, czekamy na Achimka. Nie wiem, jak mnie Achim wyciągnie, to cud. <clears throat> Bo mogę tylko głębiej wjechać. A ja bym do tyłu. Kurde, do tyłu też nie cofnę, ale... Nie słychać cię w grze.
A już wiem dlaczego.
No.
Bo wiesz, jak kupiłam pole i później sprzedałam, bo jednak go nie chciałam, to mogło tak to zbagować, że już nie będę miała kontraktu na to pole, bo nie wyświetla mi w ogóle kontraktu z tego pola.
Chyba, chyba tak.
Bagowało to to, nie? Już nie miałam z tym kupić. Kurde.
Dobra.
A fajnie to wygląda. E, podczepiłeś faktycznie. Aha, tak to zrobiłeś. No tak, zapomniałem, że to tak się robi. Zobaczymy, czy ty w ogóle to podczepisz, ty. A bo chyba za wszystko można, nie? No jest to zarąbiste. To się nam przyda na terowie na pewno jeszcze nie raz pewnie ktoś z nas wpadnie niechcąc.
Właśnie.
No.
Usługi holownicze.
Ale niespecjalnie, nie, niespecjalnie wpierdzielałem się, bo mi się nie chce jeździć taki kawał. Panie, kurde, nie posianem, ale dobra, wyboru nie ma.
<laughs>
Nie, dobra.
Nie pyskuj pan fachowcowi. Fachowiec to wiesz. Czuje władzę.
Trzeba, bo ty przy... Czekaj, co? Panie, no podczep tą linę, no. O. Dobra. Mam nadzieję, że wyciągniemy to. <laughs> Panie, kuźwo. Mało brakowało. Daj. O. Ty masz to... A, bo ty masz tak podczepione. Dobra, to czekaj. To podjedź teraz tą liną do tyłu do mnie. To nie będzie potrzebne. Dobra, cofaj. Dobra, stój! Panie, kur... Dobra. Poczekaj, stój. O, nice. Ciągnij pan. <laughs> Co jest, nie idzie? <laughs> Pa, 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 dobra. Trzeba, odpalę go, odpalę go.
Wy to macie atrakcję.
Poszedł, kurde. O. Dobra, wystarczy. Panie. Kusie. By mnie wyciągał przez te... Dobra, ale panie, daj mi tą linkę. W którym miejscu, kuźwa?
Nie mam pytań. Nie mam pytań po prostu.
No panie, kurwa. Ja pierdolę. <laughs> Weź ją znajdzie, za chuja nie znajdziesz. Muszę kosić i wtedy ja... Nie, co za gnój. Blisko, kuzio.
Pole rzucił.
No co za kurwa menda. Za chuja nie znajdę jej tak. Dobra, teraz ciemno, kurwa, to strach, że znowu wpadnę. Nie mam w ogóle świateł z tyłu, więc będzie przyps. Chyba tyle mogę jechać jeszcze, nie? No. Musi... O kurde, gdzie na wsteku chciałem już jechać, ja pierdzielę. Dobra, żeby mi ta lina nie weszła w header. Bo będą cyrki. To jakiś szczur łazi po tym. Po tym rowie. Widziałem szczura przez chwilę. Mało benzyny mam, kurde, w sumie, więc... Może całego pola nie będę robił, żeby tylko po prostu dojechać na farmę jeszcze. <clears throat> A, bizon idzie. Ale faktycznie turowy są niebezpieczne. I weź tutaj pracownikowi jechać.
Mm.
Nie, znowu wpadłem. A, dobra. Kawałek tylko. Ja pierdzielę.
Co wy żeście za mapę wybrali?
Nie no, fajna mapa, tylko...
Torowy, wilcze rowy.
Te rowy są takie chyba specjalnie zrobione, kuźwa, żeby właśnie wpierdzielać się w nie chyba. <clears throat> Krzeczory. Może wytnie się kiedyś też.
Ja sobie wełnę sprzedaję.
Czy ja przyjadę tędy?
Mam, tu nie było, kurde, muszę za nowy kombajn chyba kupić. Ten w ogóle świateł nie ma.
Kombajn bez świateł?
No nie mam tego. Panie, tu nocną zmianę robię. Muszę linkę znaleźć. Ale fajne te światło, delikatne są. Mocne są, jakieś są bardzo mocne. No. <clears throat> O kurde, pełne, nawet nie zauważyłem, kiedy pełne jest. Możesz mi zabrać pozwolonką. Fędzik. A gdzie ja przyczepę zostawiłem? Chyba tam. Tamtędy kurde nie przyjadę, nie? Nie ma tam żadnego. Hmm. Przez pola. Musimy poprawiać, kurde, jeszcze nie znam tego terenu. <clears throat> I tak będę musiał przez tą, bo przez tego nie przy... O nie, tu jest rów. I o pierdzie, nie widziałem rów. No ale dobra, tym to jakoś przeskoczyłem ten mały rów. <clears throat>
Co to jest? Aha.
No dobra. W header chyba zahaczę oponą. Walić. <clears throat> Staniemy sobie przy rowku. A zostawimy światło, żebym go widział, do... <laughs> Wrąbię się w niego.
Oporowo. Gdzieś tu linka powinna być niedługo.
Masz live'a?
Tak. Jak najbardziej. No.
Ale żeś go wrąbał z tą liną ładnie.
Kiedyś gdzieś się skręci.
Na żywo to coś czuję, że sam byś po to leciał. <laughs> By cię wyko...
Nie, na żywo to bym cię, wiesz, po śladach wszedłem i chuj. A tutaj żadnego śladu nie mam. Bo tak to byłoby wygniecione chociaż gdzie jechałeś. A tu to chuj, nie. Zaraz ją poczuję pod kołami na pewno. A w headerze. Jak ją poczuję, to będę wiedział, że coś przejechałem. Ale zanim to, to muszę skończyć pole. A zanim skończę pole, to trochę minie. E, fajnie się w nocy robi tym bizonkiem. Bo on ma takie, wiesz, te pierwsze światło ma takie bardzo delikatne, takie jeszcze żółte, takie stare, wiesz. Takie delikatne, nie razi w oczy. No, fajnie. To fajnie wygląda. No, no i mam, można przełączyć na ostre, ale do tych żółtych fajnie się pracuje. Nie razi w oczy. Ładnie, fajnie idzie. To olą żre tak paliwo, ja pierdzielę. Będę musiał jakąś beczkę z benzynką właśnie specjalnie dla, te, dla niego. <laughs>
Mody, że możesz sobie tam postawić tego taką stację jakby mini.
Nie no, stacja to będzie przesada, no. Kurde.
Ale mówię takie mini stanowisko do tankowania.
Mhm, mhm. Chyba że tak.
Wiedziałam, że to dużo jest.
Chwast się pojawił, kurczę.
A akurat jadę z chwastownikiem.
Trochę niedobrze, bo... Dobrze, masz zapis za karę. Oj, wkręci mi się ta lina. Już coś czuję, że chyba po tym okrążeniu.
Ciesz się.
Bez kitu.